Fakt jest faktem, F piętnaście jest tutaj mm, królem tego rankingu i był to taki samolot stworzony właśnie pierwotnie, nie? Taki, taki król przestworzy. Wysoko, szybko, po prostu no, y, y, co byś tam nie wymyślił, ja, ja mam, ja mam lepszy radar, lepsze parametry. Rosjanie z jakąś taką, no nie wiem, azjatycką mentalnością, to jest, ta armia jest bardzo na pokaz, bardzo na defilady. A nawet na defiladzie najnowocześniejszy czołg potrafił się im zepsuć, nie? I teraz ja, interesując się lotnictwem, a potem z racji mojego stanowiska, no i pasji, bardzo się interesowałem uzbrojeniem różnym. Zacząłem dostrzegać, jaką wydmuszką są w niektórych sferach te elementy uzbrojenia rosyjskiego.
Jeszcze...
Bardzo ciekawa rzecz, jak bardzo łatwo tworzą nowe nazwy, nie?
Mhm.
Do systemów, do systemów, do samolotu, który istnieje ileś tam lat, nagle to jest Su dwadzieścia siedem, Su trzydzieści, Su trzydzieści trzy, Su, gubisz się, prawda?
Mhm. Jest dużo właśnie i są bardzo podobne są.
Zmienią jakiś tam tak, tak. Amerykanie zupełnie odwrotnie. Zrobią zupełnie, zupełnie nową bryłę, F piętnaście E, większy, zupełnie inne wloty, zupełnie inny samolot, F, Super Hornet tak samo i zmienią literkę. Ma to, ma to swój, ma to swój taki rodowód też w sposobie finansowania tych, tych projektów tam w Stanach Zjednoczonych i tak dalej. Nie zależy im na propagandzie, prawda? Tylko natomiast kompletnie nowy samolot, zupełnie inne możliwości, kompletnie nowa generacja samolotu, nazywa się tak samo. Zmieniona literka, nie? No to, mhm.
Ja ostatnio oglądałem filmik na YouTubie, jak powstał F piętnaście i że to była odpowiedź na MiGa trzydzieści jeden, z tego co pamiętam, i że właśnie te, o tym MiGu trzydziestym pierwszym nasłuchali się jakichś niesamowitych rzeczy i byli przerażeni i otworzyli cały program, żeby stworzyć samolot, który będzie jakby w stanie walczyć z MiGiem trzydzieści jeden, po czym przejęli go gdzieś w Chinach, czy gdzieś go znaleźli na lotnisku, zawieźli go do Stanów i okazało się, że kompletnie nie miał takich osiągów.
Mhm. Tak, tak. dwadzieścia pięć najpierw Bielenko uciekł, pilot niedawno umarł właśnie, chyba nawet na dniach jakoś czytałem gdzieś właśnie, że umarł ten pilot, który, który dostarczył MiGa dwadzieścia pięć, dokładnie.
Mhm.
Ale jeszcze ciekawsza historia jest, jeśli cię nie zanudzę, z MiGiem piętnastym.
Co ty masz z tym zanudzaniem?
Nie zanudzę cię.
<laughs>
Słuchaj, tam, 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 tam areną zasadniczą dla tego MiGa piętnastego był, był, była wojna w Korei, prawda? Ona też, to też nie była, Ameryka nie była stroną, to, był, to była wojna z mandatu O N Z wówczas. I e, samolot, samolot, jeśli chodzi o parametry, e, takie, takie no katalogowe, żebym powiedział, e, był fenomenalny. Natomiast e, piloci, e, piloci północno-koreańscy, w tym i latający chińscy, i rosyjscy, tam teraz już wiadomo, jest, jest, są wspomnienia pilotów rosyjskich, Kramarenki, jest bardzo dużo materiałów, także to nie jest, to nie jest jakaś półprawda, prawda? Ponosili duże straty. Znajdziesz, Przemek, w internecie różne zestawienia zestrzeleń, jeśli chodzi o powietrznych, jeśli chodzi o wojnę koreańską. Ten no, amerykański, oficjalne źródła U S A F na ich stronie powiedzą ci, że stosunek był dziesięć do jednego na korzyść pilotów, głównie F osiemdziesiąt sześć myśliwców tam.
Mhm.
Natomiast e, e, jaki byś nie znalazł, nawet na jakichś tam rosyjskojęzycznych stronach, e, najgorszy z, z punktu widzenia Amerykanów to jest cztery do jednego. Ciągle dla Amerykanów, nie? Także oni mieli, także przewagę mieli dużą Amerykanie, e, posiadając teoretycznie, jeśli patrząc na te gołe parametry, no nie, prędkość, prędkość wznoszenia i tak dalej, posiadając gorszy myśliwiec. Więc, więc yy, oczywiście mieli bardzo doświadczonych pilotów Amerykanie. Mnóstwo asów z drugiej wojny światowej jeszcze, nasz Gabreski, yy, yy, cała gama, cała plejada tam była tych gwiazd yy, myśliwskich. Natomiast yy, młody, młody porucznik, yy, dziewiętnaście lat miał ten chłopak, nawiasem mówiąc, spotkałem się z nim, jak studiowałem w Stanach. No Kum Sok nazywał się, uciekł, to był północno-koreański pilot, uciekł do Okinawy i dostarczył Amerykanom nowiuteńki mig piętnaście. I oni go przetestowali w takiej bazie Edwards Air Force Base, sam Chuck Yeager właśnie go oblatywał, testowali i oni byli po prostu porażeni wnioskami, bo no to był taki, wiesz, to był taki, taki wyścigowy bolid, no nie, tylko wszystko, o wszystkim pomyślano, ale nie o pilocie tam. Piloci latali bez spodni przeciwprzeciążeniowych. Te spodnie, one, to, to jest, to jest krytyczna rzecz przy, przy lataniu z przeciążeniami. One zatrzymują, zatrzymują przepływ krwi, prawda, blokują przepływ krwi.
Jesteś w stanie wytrzymać większe?
Dużo więcej, tak. Po, po,
I pewnie dużo, dużo jako pilot jesteś w stanie latać.
tak jest. Kiedyś, kiedyś w jednym locie, pamiętam, w Stanach Zjednoczonych na walkę powietrzną zapomniałem podłączyć węża do tej instalacji, bo to jest system samolotu pompuje twoje spodnie w funkcji przeciążenia, prawda? Jakie, jakie, jakie osiągasz swoim samolotem.
Czyli one nie są cały czas tak samo napompowane, tylko to jest zależne od tego.
Nie, nie. W funk- w funkcji przeciążenia system pompuje powietrze, także zacieśnia.
Mhm.
I do pierwszego manewru y, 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 zadałem przeciążenie. No, <laughs> byłem przerażony. Coś, coś kompletnie niespotykanego y, mnie spotkało. To jest ogromna różnica, bardzo duża. W sytuacji, w której...
Mogłeś sobie to podpiąć podczas lotu?
Tak, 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 tak. Natomiast, natomiast no, no, no teraz już jakoś tam mówię o tym otwarcie, nie? Natomiast to yy, nie było za mądre z mojej strony. Dlatego Amerykanie mają bardzo dużo czeków przed pasem startowym, bardzo dużo, taki, bardzo takie checklist oriented, żeby sprawdzić i już. Nieważne, czy myślisz, że zrobiłeś. To nie, to nie ma znaczenia. Masz sprawdzić i koniec.
Tak, w książce pisałeś, że dużo lotów e, kończy się przed w ogóle wystartowaniem, bo ktoś nie zrobił jakiś, od, odpowiednio nie zrobił jakiejś procedury.
Tak, tak. Były takie loty.
Mhm.
Były takie loty, no. Natomiast ten, natomiast yy, te mig piętnaście spodnie to były, to była jedna z wielu rzeczy. Yy, system nie miał wspomagania, ten układ sterowania nie miał wspomagania hydraulicznego. Yy, Po prostu same przekładnie mechaniczne od drążka pilota do powierzchni sterowych, czyli przy dużych przeciążeniach i prędkościach te siły są ogromne na, na lotkach, prawda, na sterze kierunku, więc pilotowanie wymaga dużo wysiłku, męczy pilota. Słaba widzialność z kabiny, wiele, wiele takich rzeczy. Doszli do wniosku, że no prędkość, takie, takie po prostu suche, tabelkowe ujęcie samolotu to nie wszystko jednak. No.
Bo one były bardzo szybkie, to były przełomowe samoloty wtedy, jeśli chodzi o prędkość.
Tak, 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 o, tak, tak. One były, one, one miały do dziś świetną opinię mają właśnie no taki, taki, taki rasowy, wczesno-zimnowojenny myśliwiec, tak, bloku wschodniego.
Mhm. Miałeś okazję latać przeciwko F piętnaście?
Nie, natomiast <laughs> w ugrupowaniu wspólnym na T L P, z tym, że dzisiaj jak mówimy F piętnaście, mówimy, mówimy o trzech kompletnie różnych światach, o zupełnie innych światach. Pierwotnie F piętnaście, no nie, mówimy o końcu lat siedemdziesiątych, latach osiemdziesiątych, to był program F X obok F szesnaście, Lightweight Fighter. To był samolot, to był samolot do walk przewagi powietrznej. Samolot przewagi powietrznej, tak jak właśnie fajne analogie zrobiłeś do miga dwadzieścia pięć, miga trzydzieści jeden, czyli do samolotu, który po prostu ma dużo punktów podwieszeń, dziewięćset nabojów do działka i jest, i, i nawiasem mówiąc, ja ich bardzo nie lubię, takich zestawień kill to loss ratio, czyli dany, dany, bardzo dużo jest filmów na YouTube, dużo jest materiałów na ten temat, ale takie zestawienie, w którym taki ranking samolotu, który ile samolot zestrzelił innych, a ile sam został zestrzelony. F piętnaście jest, króluje w tym rankingu, jest, jest numer jeden wszystkich konstrukcji w ogóle. Jest. Natomiast ja, ja nie lubię takich rzeczy, bo zawsze ważna jest doktryna, przez kogo był używany, system szkoleniowy, jacy to piloci, tak.
I jaki samolot, jaki samolot zestrzelił?
Dlatego F szesnaście jest tak, bardzo... Jaki samolot zestrzelił? Oczywiście, że tak.
Bo jak zestrzelił A N A drugiego, no to na nikim to nie robi wrażenia.
Dokładnie, dokładnie, że tak. Bardzo dużo jest Su dwadzieścia dwa postrzelanych przez różne samoloty, no nie? Czy, czy to Mirage, czy to F szesnaście, czy to, yy, czy to Tomcaty. Natomiast, yy, więc, więc ja podchodzę ostrożnie, no ale fakt jest faktem. F piętnaście jest tutaj yy, królem tego rankingu i był to taki samolot stworzony właśnie pierwotnie, nie? Taki, taki król przestworzy. Wysoko, szybko, po prostu no, yy, co byś tam nie wymyślił, ja, ja mam, ja mam lepszy radar, lepsze parametry, yy, więc, więc i to był F piętnaście C, był takim ukoronowaniem tego, no nie?
Mhm.
To byli, to byli piloci, samoloty zorientowane tylko na misję powietrze-powietrze. Później powstała dzisiaj, i to e, dzisiaj te samoloty, e, część z tych, te takie najbardziej topowe eskadry zostały zastąpione przez F dwadzieścia dwa, te powietrze-powietrze F piętnaście. Natomiast pozostałe, natomiast powstała nowa rodzina tych samolotów, Strike Eagle. I te samoloty z kolei, one w ogóle nie służą do misji powietrze-powietrze. Uzbrojenie, które mają powietrze-powietrze, to jest do samoobrony. Natomiast to są samoloty uderzeniowe, dwuosobowe. One są inne, tak jak już wspomnieliśmy, one są większe, inne wloty powietrza. I to są samoloty, które mogą być no, Ekstremalnie długo w powietrzu i one służą, mają bardzo dużo punktów podwieszeń i służą do bombardowań precyzyjnych właśnie w toku tych, w toku tych, w toku tych niekonwencjonalnych, niesymetrycznych działań, gdzie trzeba było samolotu, który właśnie długo patroluje i czyha tam na jakieś takie precyzyjne cele. Natomiast jest to samolot typowo uderzeniowy, ciągle F piętnaście, ale zupełnie inna misja, zupełnie inna konstrukcja, zupełnie inny mindset pilotów, bo ja byłem w czasie selekcji, byłem jeszcze jak ja byłem na takim kursie Implementation to Fighting Fundamentals, gdzie trafili, to był na T trzydzieści osiem kurs, ale trafiali na niego piloci amerykańscy, którzy byli kierowani albo na F szesnaście, albo na F piętnaście, albo na A dziesięć.
Mhm.
Mówimy oczywiście o siłach powietrznych, nie o marynarce. To ci z F piętnaście jeszcze wewnątrz byli podzieleni na F piętnaście C i właśnie i na Strike Eagle. Oni, oni, oni już się jakby, już jakby się y, identyfikowali z innymi grupami, no nie? I teraz jeszcze będzie trzecia rodzina, ona będzie na pewno, bo samolot będzie produkowany. Y, zamówił Katar, czterdzieści osiem sztuk, zamówiły siły powietrzne amerykańskie, samolot jest bardzo drogi. Y, ten właśnie, o którym dzisiaj mówiliśmy, nie? Czyli Super Eagle F piętnaście E X.
Siemanko, od teraz specjalnie dla Was będę nieprzygotowany nie dwa, a trzy razy w tygodniu. Nowe podcasty we wtorki, czwartki, niedzielę o dziewiętnastej. Pozdro!